Dzień dobry, cześć i czołem, witam na moim kanale z strony Paulina. Dzisiaj mamy przed sobą Kiss of Life, czyli K I O F. Kiow? Kiow. Kiow, dobrze zapamiętałam. Jest to ich, nie pamiętam który album, ale jest to mini album. Są tu cztery członkinie, o których Wam zaraz powiem. Ja już wcześniej przecięłam to, żeby łatwiej byłoby mi wyjąć. No i żeby album nie niszczył mi się na tym, na szafce, żeby jak będę go używać, czyli jak będzie na ławce, czyli na szafce, na ławce, to żeby nie wypadało z niego nic. Dobrze, kochani. Jest to album zamówiony z Kpops, oczywiście. I czekajcie, jak zamówiło się od trzech do czterech albumów, można było dostać albo plakat, albo kartę gratisową. Ja akurat wybrałam kartę i mam Treasure. Mam ich grupową kartę. Ale to nie wszystko, bo zamówiłam Kiss of Life w preorderze. Poprzedni album i jeszcze poprzedniejszy bardzo mi się podobał, więc stwierdziłam, zamówię. I mam do tego kartę preorderową Lost Yourself z taką uroczą dziewuszką. Nie powiem Wam, jak mają imiona. Wiem, że jest Nati, jest Hejul, jest Bella i jest Juli. Czyli <clears throat> Julka, Natalka, Hania i Bella z Simsów. <laughs> To więc mamy taką dziewczynkę ładną. Tak, tak mamy przód. Tak mamy tył. Piękne. Tutaj mamy całą tracklistę. Moją ulubioną poza, poza Igloo jest Too Many Alex i Back To Me. To bardzo lubię. Get Loud trochę się zawiodłam. Myślałam, że będzie większe, w cudzysłowie, pierdolnięcie, ale nie ma. Ale trudno. Mamy tutaj wszystkie inne rzeczy. Tu mamy boczek, który wygląda tak pięknie. I ikonkę mamy z przodu. Jest to album e, Love Yourself, czy Lost, Lost Yourself, nie Love Yourself, to nie jest B T S. I moi kochani, co mi się mega podoba, że okładka, mamy jedną dziewuszkę, drugą dziewuszkę, trzecią dziewuszkę, a ona jest czwarta i no strasznie mi się to podoba, jak to ładnie jest zorganizowane. Jest to wersja w ogóle magazynowa, w sensie magazyn, w sensie wiecie, o co chodzi, nie? To jest trzeci mini album Lost Yourself S dwa Entertainment.
O, pierwszy raz widzę ich album, także to jest coś nowego dla mnie. Bo widziałam gdzieś tam, tu jest jakiś krem. A, no tak, bo to jest magazyn. Edyto, to jest ten spis treści, list edytora, staff contribution, Kiss of Life, Kiss of Life Timeline, Sweet Dream or Beautiful Nightmare, Me, Myself and I, Right Time, Wrong Place, <laughs> The F Portrait, Listen the Authentics. Ej, to totalnie wygląda jak taki typowy magazyn. O! One trwają na rynku, są od półtora roku, tak plus minus. I one naprawdę robią liczby, moi kochani. Także o, no i pamiętajmy, ich ostatnia, czy jedna z licznych piosenek, z licznych piosenek już, była kręcona w Polsce, a dokładniej w Warszawie. Ta e, Sticky piosenka letnia, a Igloo to jest piosenka zimowa, strasznie mi się podoba, ale no mówię, no ja mam dwa faworyty inne. I och, Boże, jak to są dzieci! Czyli są to dzieci, wbrew pozorom. Najstarsza jest rocznik zero zero, yy, czyli ma dwadzieścia cztery lata. Najmłodsza ma lat dziewiętnaście, bo jest rocznik yy, zero pięć. Yy, chyba tak, zero pięć albo zero cztery. To jest zajebiste. A tutaj się odbiły, nie? Staram się, żebyście mnie nie widzieli. O, Me, Myself and I and Hwasa. Lekko. O, the fuck? Nie znam ich loru, nie znam niczego, więc śmiało możecie mi pisać, o co chodzi, po co, na co i dlaczego. I dlaczego tak to jest, a nie inaczej. Right time, wrong place. Czy to jest nasza okładka? Tak, to jest nasza okładka, moi kochani. Ach. Nice. To jest Julia. To nie wiem, to jest Nati? Nati! <laughs> Yeah.
Potem będzie kto? A to jest Julia, to jest Natalka. Belle i Hania. To będzie Hania moim zdaniem. Wygląda na młodszą. To jest Belle. Ha, ha, Simsy się przydadzą, bo człowiek rozróżnia ludzi. Nie, nie rozróżnia, ale strasznie biało to wygląda. A to jest y, Hania. O, no widać, że to jest dzieciak. Rety. O. Trochę poczytałam o nich. I tak. E, nie wiem teraz, która to chyba była Nati. Była w S M jako tekściarka. Pisała teksty dla zespołów takich jak Twice między innymi. E, e, ta mm, Julia chyba była w, już chodziła do jakichś finałów, coś. E, masakra, w ogóle to są tak utalentowane dziewuchy. Don't stay dream about tomorrow. Tomo- Nati. Zajebiste i tu mamy wywiad z nią. Zajebiście. O, she's so cute. Lubię, jak Koreanki nie mają, czy w sensie nie Koreanki, bo one nie są Koreankami czystymi, tam jest jedna Koreanka czysta. A tak to mamy Amerykankę, Amerykankę, Koreankę i Taj, Tajlandkę, Tajlandkę chyba? No. Belle, Heading Towards a Better Tomorrow. Bardzo ładnie. O. Be- believe in yourself, keep dreaming. Hania. Hey, listen. <laughs> E, to mamy Fox News. Fox News. Tu nie wiem. To jest mi YouTube, czyli YouTube. Channel, czyli Channel. Kisspatch, czyli Dispatch. B B C News, to jest D B C News. I Kiscovery, czyli Discovery. Wszystko zrozumiane? Zrozumiane, mam nadzieję. Hmm. Widzicie? O. Dużo różnych sesji i bardzo dużo zdjęć w ogóle. Moi kochani, to jest naprawdę mnóstwo. O, tam płyta była. O, A Day in the Life with Kiss of Life. Mamy jednorożca, Nati, Hania, Belle. No, A Day in the Life with Julie. Ej, to jest naprawdę super pomysł.
No. Lustro można by umyć. A tak to jest słodkie, to jest. Przesłodkie rety. No Jezus. No. R E M. Nie lubię tej piosenki. Nie wiem, nie, nie przemawia do mnie. Och. Ej. Mamy zdjęcie całej ekipy. Widzicie, ile tutaj jest ludzi, ile tu jest ludzi, którzy są opłacani i czuwają nad grupą. Masakra. Mówię, trochę się zawiodłam, myślałam, że będzie większe jep, ale nieźle. Więc tak. Too Many Alex, Back To Me, Mua, Chef Kiss. No One But Us. Eh. Tak to <laughs> określę. E, Igloo, zajebiste, fajny jest ten trend. Chemistry. Nie pamiętam, jak to leciało, ale nie było złe. R E M jest fajne i się w ogóle zaskoczyłam, bo ja tak słucham tego tekstu, słucham i mówię, e, to jest chyba całe po angielsku. Wchodzę w Spotify w tekst, mówię, kurde, faktycznie całe po angielsku, także człowiek się uczy przez całe życie. A Get Loud, już mówiłam parę razy, liczyłam na większe jep. I kochani, tu mamy, co powinno być w albumie. Tu mamy Julia, Nati, Bea, Hania. Mamy to i mamy to i to, nie wiem. Mamy płytę, która jest tutaj. Ona nie lata, ona nie jest włożona w, czy jest włożona w papierek, ale jest <laughs> zabezpieczona, bo ona tutaj jest, ma takie przerywane z tego, co widzę. Kurczę, ludzie się powinni w tych K-popowych uniwersach powinni się uczyć, bo tak się robi płytę. Jeżeli się już robi album, który jest magazynowy, tak się robi. Płyta jest przytwierdzona nadal i nie lata, nie zgubisz jej. Ech, według tego mamy kartę, tak, dwie karty, jedną kartę, nie wiem. Mamy duet jeden i mamy kartę z kodem, z czymś.
Kiss Road in Soul. Pięknie. Ej. Szczerze? They it with that. I co, moi kochani? Tu zostawimy tą kartę. To na razie to też. I mamy tutaj plakacik. Najpierw zobaczmy tył. Julie, Nati, Belle, Hania. Julie, Nati, Belle, Hania. Fajnie. A plakat wygląda tak. Powiem szczerze, nie są to złe złożenia. Widziałam gorsze. O, tutaj mamy ich Kiss of Life. I to jest nam naprawdę nie są złe złożenia moim zdaniem. Także fajnie, fajnie. Ale wiadomo, po co tu przyszliście. Mamy kopertkę z dobrociami. O, aż mi łezki lecą po oczach. Czy z oczu. Hop, hop. Nie jest przyklejona, jest po prostu zamknięta. E, halo? Okej. Okay. Czemu to nie... O, mamy... Uuu! Uuu, uuu! Tu nic nie ma? Nie ma. A! Przepraszam! Dobra, to skoro to jest na wierzchu, to otwórzmy to. Tu mamy taką dziewuszkę. Tu jest jakiś kod, więc go wam nie pokażę. O! To trzeba na telefon złożyć i to jakoś coś pokazuje? Nie wiem. Ale kartę zostawimy na zewnątrz. To odłóżmy. O, przypominam, nie wiem, są cztery imiona, ale nie rozróżniam ich póki co. Ale na to przyjdzie czas, na to przyjdzie pora. Proszę, piękne naklejeczki. Doceniam naklejki. Lubimy naklejki w tym naklejkowym świecie. O! Mamy Julię! <laughs> Bo jest napisane! <laughs> Dobra, zobaczmy jakie. O! She's so adorable! What a cutie pie! Ech. O! A tu mamy Natalkę. Nice. Oh my god! Look at this! Dyniuszek totalny. Ej, to jest mnóstwo kart. Mamy też Lenti Killer, czyli tą taką dziwną. Raz, dwa, trzy. A! To jest ta, e, Nati. Oh my god.
U W. Ja wiem, aż mi stanęło w gardle to słowo, ale... I mamy tu Kiss of Life i tu będzie duet. Do góry nogami. A, cutie! Ej! Zajebiście! No i co, moi kochani? Tak wygląda unboxing po raz pierwszy na moim kanale Kiss of Life, gdzie to jest album kupiony za moje własne ciężko zarobione pieniądze. Album, jak on jest zbudowany cały, mega mi się podoba. Polecam go przesłuchać również, bo myślę, że warto. To, ile tu jest kart, pomijając to, że to jest, no, to jest preorder, ale mniejsza. To mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy pięć kart, a ich jest cztery w zespole. Cztery! Rozumiecie to? Mind blowing. Pff. Także <laughs> to by było na tyle z mojego gadania. Dzięki za uwagę, do zobaczenia. Pa!